Szczęść Boże, pokój i dobro. Witajcie we Franciszkańskim Słowie, nietypowym słowie. Zapraszam Was do wspólnego poszukiwania. Przed chwilą tutaj pasła się przepiękna sarenka. Spróbujemy ją znaleźć. Zapraszam. No słuchajcie, niestety nie udało nam się jej znaleźć, ale pewnie nawet gdyby gdzieś tu była blisko, pewnie jest blisko, zaraz by nam uciekła, dlatego że jest nieprzyzwyczajona do obecności człowieka. Człowiek jest takim naturalnym wrogiem dla dzikiej zwierzyny. A być może my sami jesteśmy wrogami dla siebie samych. Dlaczego? Trudna jest ta mowa dzisiaj, mówią uczniowie do Jezusa. I Jezus zadaje im znowu trudne pytanie, czy i wy chcecie odejść? A oni odpowiadają, Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Czasami jest tak w naszym życiu, że chcemy, żeby nasza wiara, nasze spotkanie z Chrystusem przebiegało bez żadnych problemów. A Jezus mówi jeszcze inaczej, kto chce pójść za mną, a nie bierze krzyża mojego, nie może być moim uczniem. Zadaję tobie i sobie pytanie, czy i wy chcesz, czy i ty chcesz odejść? Nie patrz na innych. Podejmij trud, podejmij wysiłek na to, aby zadawać Bogu trudne, może czasami niewygodne pytania, abyś odnajdywał Jego wolę w swoim życiu, bym ja odnajdywał Jego wolę w swoim życiu, byśmy się nigdy nie poddawali, byśmy nie szemrali, ale żebyśmy ciągle szukali i może w końcu znajdziemy. Niekoniecznie zwierzynę w lasach, ale szukali to słowo, które najbardziej nam odpowiada. Pamiętajmy, tydzień biblijny kończy się oficjalnie, ale Słowo Boże, które moglibyśmy czytać i dobrze by było, żebyśmy je czytali bardzo często, ono ciągle może w nas kiełkować, abyśmy w nim odnajdywali odpowiedź sensu swojego życia. Abyśmy nie tyle przeczytali Pismo Święte w decha, od słowa do słowa, ale żeby ono rzeczywiście w nas kiełkowało, rosło, żeby ten pokarm Słowa Bożego, który siejemy w swoim wnętrzu, wydawał plon, żeby nas umacniał, żebyśmy wzrastali. I tego sobie i Wam życzę. Zapraszam Was do odmawiania wspólnej koronki o godzinie dwudziestej, byśmy spróbowali dać się czasami zaskoczyć Panu Bogu, tak jak ta zwierzyna w lasach dzisiaj mnie zaskoczyła w lesie niedaleko Rybnika, w Rydułtowach. Byśmy pozwolili się Panu Bogu fascynować tym, co On nam proponuje i byśmy nigdy od Niego nie odeszli.
Błogosławmy się wzajemnie i ja was błogosławię. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem trzymajcie się. Do zobaczenia. Godzina dwudziesta koronka, dwudziesta trzydzieści Różaniec Święty. Jutro niedziela. Pamiętajcie, z dobrym Bogiem co niedzielę spotykamy się w kościele. Do kościoła chodzić trzeba, żeby dostać się do nieba. Tego uczą się przedszkolaki, a my też bądźmy takimi przedszkolakami Pana Boga. Z Bogiem. Oczywiście pamiętamy, pandemia. Jeśli możemy, uczestniczmy w domu jeszcze. Daj Boże, że już niedługo spotkamy się wszyscy w kościele.